Wyprawa w nieznane.
Już dawno powinna być, już dawno powinna przyjść, ale nie przychodzi.
Usiądź sobie. Ziółek ci może zaparzę, bo na szczęście zapas duży mamy. Jakby się kto spodziewał, że zima w tym roku będzie trzymała jak psia jucha.
A tam kogo znowu niesie? Na taką zimnicę to się doma siedzi, a nie po innych chałupach się chodzi.
No, wchodźcie, wchodźcie.
O, a, nie, nie wiem, czy wołata, czy nie wołata, ale wiatr okrutny jest to. Wchodzę, bo mnie jeszcze porwie i tyle będzie z tego. <laughs>
No, witajcie. A co sprowadza w nasze progi?
A, to wiecie, wiosny w tym roku jakoś nie ma.
No tu u nas się nie schowała. Chałupa mała. Gdzie my tu jeszcze wiosnę schowamy?
Ach, mnie to boli wszystko. I po prawdzie to przyszedłem ziółek się u was napić. Bo wy to zawsze jakieś takie fajne zielska do kociołka powrzucata, że tak potem jak człowiek wypije, to po bebechach ciepło tak jak w piecu. <laughs>
Bo jak tak zachwala, to pewnie, że zrobię. Pewnie. Tylko poczekać trzeba, bo nic nie gotowe.
No, to siadaj ta tutaj przy ogniu.
Oj, oj, to właśnie przy ogniu siądę, to i nogi przemarznięte zagrzeję. Bo to wieta, mróz taki jest, że wszystkie kałuże zamarznięte, a na nich obrazy jakoweś pomalowane.
Tafle wodne malują w te obrazy dwie boginie, Krasatinę i Marzannę.
O i już będzie o dziewuchach opowiadał. Wszystko tylko dziewuchy. Oj, moja dola.
Ta ostatnia to jako królowa śniegu okrywa ziemię białą pierzyną, stwarzając każdy niepowtarzalny płatek. Tu, w naszej okolicy są i tacy, co ją czczą do tych czasów. To stare słowiańskie bóstwo.
O, to wy to mądry jesteś, to to opowiadaj to o tych boginiach.
No i trafił swój na swego. Jeden będzie opowiadał bajania, a drugi będzie gapił się jak zając na niedźwiedzie sadło.
A tak to właśnie jest.
Nawet nie kończ.
W, w zamierzchłych czasach dwie były boginie, co uważały się za najpiękniejsze pod wszemi słońcami. Krasatina i Marzanna.
Aż ciepło po nogach idzie.
Krasatina niezwykle była urodziwa. Każdy człowiek to wie, że ktokolwiek zostanie uwiedziony krasnym licem tej bogini, zapomina nie tylko języka w gębie.
Oj, no ciepło idzie, ciepło, mów ta dalej.
Marzanna za to kibić ma smukłą, a skórę taką białą, jako tamta zęby, niczym śnieg luty, palce u rąk smukłe, takoż uda wyciągłe, wielkie, ciemne jak noc oczy, w które jak się kto zapatrzy, To jakby w studnię bez dna się zapadł, albo w jaki kirsen.
No do końca mu powiedz. Wszystko mu mów. Kto się w te ślipia bogini zapatrzy, ten nigdy już z maligny do zdrowia nie przyjdzie i wkrótce umiera.
Ale może by tak tym jednym ślipiem popatrzeć tak na te uda.
Swego czasu Bóg Kupała postanowił, że zdobędzie miłość Marzanny. Nie rozumieli tego inni bogowie, po co Kupała to czyni. Tymczasem ten umyślił sobie, że kiedy uwiedzie Marzannę, ta złagodnieje dla świata i mniej go będzie morzyć.
Następny głupi się objawił. Oj, co z tym całym światem będzie?
Kupała wsiadł na swojego ulubionego białego konia i pojechał do Marzanny. Zanim tam dotarł, jedna ze złych bogiń podała myśl, co by Amanta głowy pozbawić.
No i teraz już wie ta, skąd powiedzenie, że kto za morów głowę utracił.
Za szybko to wszystko i ja nie pojmuję. Po kolei opowiadaj ta, dobra?
Ach, no dobrze. Marzanna tak Amanta omotała, tak w tańcu zakręciła, takie trunki podawała, że ten wreszcie usnął, a ona mu wtedy głowę obcięła.
A to, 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 to tak se stracił głowę. O, to, to, to niesprawiedliwe.
A tam, słuchaj ta dalej. Głowę zostawiła na ścianie jako trofeum, a resztę ciała wsadziła na czarnego ogiera i puściła w świat. A on bezprzytomny nie widział niczego i pędził bez przystanku.
A tak się cieplutko robiło, a to taka niespodzianka.
No, ale inne prasłowiańskie bogi uznały, że tak nie może być, bo równowaga czarnej i białej mocy jest zaburzona. Jedna z wróżek wykradła głowę i kiedy Marzanna przestała o wszystkim myśleć, dobre boginie złapały jeźdźca bezgłowego i na powrót mu ją oddały. Kupała bardzo im dziękował i tak był wdzięczny, że obiecał się ustatkować raz na zawsze. Ale jak to z panem żądzy bywa, długo statecznym nie pozostał.
Oj, to teraz to wie pan, ja na te wszystkie malowidła od mrozu inaczej będę patrzył, bo to się okazuje, że to, to głowę można stracić.
No ale ludzie zapamiętali to wydarzenie i wierzono, że rytualne palenie lub topienie bogini spowoduje odejście zimy i nadejście wiosny.
No to można by takie palenie zrobić, co by i wiosna przyszła wcześniej, bo inaczej to jeszcze człowiek głowę straci dla jakiej niewiasty.
Koniec nagrania. No, wspaniale przypomnieliście obrzęd topienia marzanny, który dokonywano w okolicy równonocy wiosennej, czyli około dwudziestego pierwszego marca.
Ten czas uważano za symboliczny moment, w którym światło wygrywa z ciemnością i rozpoczyna się okres radości oraz płodności.
No, panie kochany, zadziwia mnie twoja wszechstronna znajomość kultury Prasłowian.
Jeszcze nie raz cię zaskoczę. A teraz łaskawie wytłumacz mi, jaki to ma związek z naszą dzisiejszą wyprawą.
Posłuchaj, co o początkach odwiedzanej przez nas miejscowości napisał ksiądz Jan Wiśniewski. Nazwa Świętomarzy, wioski leżącej w pobliżu Tarczka i Bodzentyna, pochodzi od nazwy bogini Marzany, czczonej u starożytnych Słowian, którzy po przyjęciu wiary świętej mianem tym z dodaniem święta nazywali początkowo Matkę Boską.
Ale ja tu mam jasno zapisane, że nagrywamy odcinek o Tarczku. To co ty mi opowiadasz o Świętomarzy? Wiem, że to niedaleko, ale w litości. Gdzie Rzym, a gdzie Krym?
Spokojnie, jeszcze raz. Otóż dzisiejszy Tarczek to nowy Tarczek. Stary leżał tam, gdzie dzisiaj Świętomarz. I co oczywiste, nie był nazywany Starem, lecz po prostu Tarczkiem.
No to ma jakiś sens, no. Czyli pierwotna nazwa miejscowości to...
Pierwotnie miejscowość nazywano Tarżkiem. A dlaczego? To prastare miejsce targowania, wymiany towarowej pomiędzy ludnością puszczańską a ludnością rolniczą.
E, poczekaj, poczekaj, zaczynam rozumieć. Jak podaje ten ksiądz, pochodzi od nazwy bogini Marzany, czczonej u starożytnych Polaków, którzy po przyjęciu wiary mianem tym z dodaniem święta nazywali początkowo Matkę Boską. Stąd miejscowość to Święta Marza lub Święta Marza. Tak przynajmniej pisze w twoich papierzyskach.
Tak jest, drogi Watsonie. Świątynia otrzymała wezwanie urobione od istniejącego kultu, by się weń wpisać.
Niesamowite. A dlaczego przeniesiono tę pierwotną miejscowość?
O tym też wypowiadają się fachowcy. Według Stanisława Trawkowskiego miejscowość przeniesiono razem z targiem, aby zrobić miejsce na dwór biskupi. Ta informacja od razu lokuje zaginiony dwór w dzisiejszej Świętomarzy. Targi przeniesiono w nowe miejsce, a wraz z nimi urobioną od czynności nazwę Tarżek.
Fajne jest to odkrywanie historii, ale lepiej niech teraz zajmą się tym nasi aktorzy, bo coś mi się wydaje, że im się nudzi.
Szanowne aktorstwo, na wycieczkę pojedziecie. A że dbamy o wasze buty, to samochodem się wybierzecie. Krzysiek, ty prowadzisz auto. Tylko pamiętaj, że droga jest kręta, jak ścieżki historii tych miejscowości.
Okolica urocza, ale co z tego, jak oglądać nie można.
No i co ci przeszkadza? Pogoda jest ładna.
No mężu, jedziesz jak kierowca rajdowy. W zakręty wchodzisz jak na torze Formuły jeden. Jestem już poobijana jak śliwka w kompocie.
Nic na to nie poradzę. Sezon na prace polowe się zaczął. Na drogi wyjechały wszelkiego rodzaju traktory, wozy, sprzęty rolnicze.
Ja to, pani Ewelino, nawet zadowolony jestem, bo wydaje się, że deszczyk jakiś popada, a w samochodzie to nie zmokniemy.
Wy się przestańcie czepiać samochodu i kierowcy. Tylko opowiadajcie o tym dworze w Świętomarzy.
Wszystko wskazuje, że dwór biskupi powstał około tysiąc sześćdziesiątego siódmego roku, aby wyplenić wszelkie pogańskie praktyki.
Mężu, możesz zredukować biegi, bo ten samochód wyje jak wilk na Świętym Krzyżu. A co do dworu, panie przewodniku, to materiały podają, że on stał w Tarczku.
No i proszę, alfa i omega w jednej osobie się odezwała. Kierowcę poucza, przewodnika turystycznego poprawia. Ludzie, dokąd ten świat zmierza?
<laughs> Ty uważaj lepiej, dokąd ty zmierzasz, bo zaraz się wywalimy.
Ksiądz Wiśniewski tak napisał, ale to pewnie pozostałości po starej plebanii. Ja gwarantuję pani, że dwór biskupi posadowiono w miejscu, w którym pomagał on wyplenić pogańskie praktyki, w Świętomarzy.
Czyli dobrze rozumiem, tarska kasztelania miała swoją siedzibę w Świętomarzy?
Tak, ale panie Krzysztofie, wolałbym, aby uważał pan na drogę.
No, panie przewodniku, jak panu nie pasuje, to może pan wysiąść. Deszczyk właśnie zaczął padać, więc może ochłodzi pana umysł.
Eee, no, to ja może zostanę już.
No i bardzo dobrze. Ja faktycznie jednak zwolnię, bo warunki drogowe się pogorszyły. A pan opowiadaj o Tarczku.
Tak, panie przewodniku, tylko tak z werwą.
Już wiecie, dlaczego powstał Tarczek, ale co więcej wiemy? Kościół w Tarczku pod wezwaniem świętego Idziego wzniesiony został prawdopodobnie w pierwszej połowie trzynastego wieku na miejscu świątyni, którą dwa wieki wcześniej miał ufundować książę Władysław Herman w podzięce Bogu za narodziny syna Bolesława Krzywoustego. Jak wiele innych kościołów z tamtych czasów był budowlą obronną. Świadczą o tym zachowane w północnej ścianie niewielkie otwory okienne, umieszczone wysoko nad ziemią.
No panie przewodniku, nie wkręcaj nas pan jak wycieczkę z przedszkola. Co prawda Jan Długosz pod rokiem tysiąc osiemdziesiątym szóstym umieścił spis ośmiu świątyń fundowanych świętemu Idziemu przez księcia Władysława Hermana i jego rycerzy w podzięce za cudowne narodziny Bolesława. Wśród nich kościół w Tarczku, ale to tylko piękna legenda. Choć przyznać muszę, że ta niewielka kamienna świątynia jest jedną z najstarszych na stokach Łysogór.
<laughs> Ale pana rozjechała! <laughs> Jak walec drogowy żabę na drodze, panie przewodniku. Ona jak jedzie na wyprawę, to jest jak hart myśliwski. Tylko szuka ofiary. I tu pan.
No cóż, e, historia tego miejsca jest bardzo zawiła, a o fundatorze zabytkowego kościoła miejscowe akta nic nie wspominają.
Ale przyzna pan, że jest pewien trop?
Datę powstania kościoła można wywnioskować z łacińskiego napisu usytuowanego na wewnętrznej stronie kościoła po północnej stronie. W przekładzie z łaciny na język polski znaczy to tyle, co świątynię tę wzniesiono w tysiąc sześćdziesiątym siódmym roku i przez tyle wieków bardzo uszkodzoną najjaśniejszy pan Franciszek drugi cesarz rzymski, szczęśliwie nam panujący na skutek pokornej prośby księdza Oszczędłowicza, miejscowego proboszcza, łaskawie odrestaurować polecił w roku pańskim tysiąc osiemset trzecim.
Napis ten został niestety zniszczony podczas bielenia kościoła w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku.
Generalnie to świątynia nie miała szczęścia. W kościele wydarzyła się katastrofa budowlana. W szesnastym wieku runął zachodni szczyt, prawdopodobnie również sklepienie. Po naprawach kolejną przebudową był remont kruchty z siedemnastego wieku.
Koniec nagrania. Jedźcie ostrożnie.
A my musimy jakoś zakończyć tę historię, bo przecież Tarczek ma też wiele wzlotów, jak w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku, gdy miejscowość została miastem.
Bez przesady, długo to miastem się nie nabyli. Sto lat później siedzibę biskupów przeniesiono do pobliskiego Bodzentyna i koniec.
A wiesz, tak mi się przypomniało, jadąc z Tarczku do Bodzentyna, możemy zobaczyć jeszcze jedno ciekawe miejsce.
Drogę znam dosyć dobrze, ale nic tam nie odnajduję. Ale opowiadaj.
To już w zasadzie są przedmieścia Bodzentyna. Kilkadziesiąt metrów od drogi, za zabudowaniami, znajduje się, no nie do końca wiemy co.
Daj mi te swoje notatki, bo nigdy się nie dowiem.
Jedni mówią, że jest to kapliczka świętej Anny, która stoi na miejscu dawnego kościółka. Ten kościółek natomiast, jak głosi legenda, wybudowano dla upamiętnienia poległych w bitwie z Tatarami pod Tarczkiem dziewiętnastego marca tysiąc dwieście czterdziestego pierwszego roku. Prawdopodobnie byli to rycerze, którzy dotarli tu po przegranym dzień wcześniej boju pod Chmielnikiem. Ze słupem związana jest również legenda o zakopanych pod nim skarbach, których ktoś kiedyś poszukiwał, ale czy znalazł? Nie wiadomo.
To coś nazywane jest też słupem świętej Anny, choć obraz tej świętej, który był umieszczony we wnęce kolumny, został skradziony. Więc jednak jakieś czarne charaktery tam krążą.
A ja ci powiem, że zgodnie z katalogiem zabytków sztuki w Polsce może to być dawny słup drogowy.
W ten oto sposób dotarliśmy do końca naszej wędrówki.
Był to kolejny odcinek słuchowiska Wyprawa w nieznane. Wystąpili Mirosław Bieliński, Dionizy Krawczyński, Ewelina Gronowska, Krzysztof Grabowski, Adrian Wajda. Scenariusz i reżyseria Dionizy Krawczyński. Realizacja i opracowanie muzyczne Tomasz Tamborski. Produkcja Polskie Radio Kielce.